To jest ksiądz Sebastian.
Ahoj! Szczęść Boże, przepraszam.
A za mną znajduje się 5 pięknych kobiet. Są one zasłonięte kotarą, która będzie podnosić się co rundę, więc swoim charakterem będą musiały pokazać się jak najlepiej, by nie odpaść, bo to jest Daniel, mój przyjaciel, który kieruje się wiarą.
Szczęść Boże, mam nadzieję, że znajdę tutaj wybrankę serca.
I to właśnie ksiądz będzie decydować o wyborach Daniela. Sebastian, jak nas słyszysz, podskocz. <laughs> Dobra, możesz dziewczyn zapytać, jak mają na imię, skąd są i czy są wierzące.
To witajcie dziewczyny, jak się czujecie?
Super.
Świetnie, no.
To pierwsze pytanie, jakbyście mogły powiedzieć, jak macie na imię i ile macie lat i skąd przyjechałyście?
Ja mam na imię Julia, mam 21 lat i przyjechałam aż całe 20 km, bo z Gliwic.
To miejscowa, ty też jesteś stąd, to w sumie blisko.
Cześć, ja jestem Ida, mam 22 lata i przyjechałam tutaj aż z Bieszczad.
Macie tam żabkę?
Mamy. Ostatnio otworzyli.
Okej, to możesz jeszcze zostać, okej, trójka.
Hejka, ja jestem spod Łodzi, mam na imię Nikola i mam 19 lat.
Hejka, ja jestem Paulina, mam 20 lat i jestem z Opola, ze stolicy polskiej piosenki.
Cześć, jestem Julia, mam lat 20 rocznikowo i jestem z Bydgoszczy.
Okej.
Ja nic więcej nie muszę widzieć, ja widzę stopę. Tyle mi wystarczy.
<laughs> Czekałem na puentę, jaką powiesz, ale tego się nie spodziewałem.
To teraz, moi drodzy, również bardzo ważne pytanie dla naszego tutaj kandydata, który chce być waszym przyjacielem. Jakbyście mogły powiedzieć, oczywiście w wolności, czy jesteście wierzące?
Wierząca, niepraktykująca. Bierzmowanie mam, komunię mam, <laughs> więc można powiedzieć, że było praktykowane, ale jakoś no nie jest.
Okej, dzięki.
Wy lepiej napiszcie w komentarzu, czy wy jesteście wierzący, bo jestem ciekawy, jak wiele osób jest wierzących na moim kanale, a jak nie.
To moja historia z wiarą jest troszkę skomplikowana, bo kiedyś byłam bardzo wierząca. Byłam animatorką Ruchu Apostolstwa Młodzieży, wyjeżdżałam na misję z wolontariatem misyjnym. W tym momencie ta wiara troszeczkę jest na gorszym poziomie, no ale zobaczymy, może po tych randkach to się poprawi.
Możesz ją dopytać, dlaczego jest tak wiara i jak myślisz, dlaczego się jej poprawi?
Dlaczego uważasz, że jest szansa, że twoja wiara się poprawi?
Bo już tyle razy zaskakiwałam się w swoim życiu właśnie takim nagłym przyjściem właśnie Boga do mojego życia, że ja już się nastawiam tak naprawdę na wszystko.
Ej, to totalnie? Taki jakbym ciebie słyszał. To
tak. Green flaga, green flaga.
Super, okej, dzięki, to numer 3.
Ja jestem wierząca, lecz też nie praktykująca. Mam wszystko tam bierzmowanie, mam komunię, ale no raczej nie praktykuję tego.
Okej, to brzmi jak opis produktów Pepco.
Jezus Maria! Jezus Maria! Co to?
Ja jestem wierząca. W swojej przeszłości byłam Marianką.
Okej, a Marianki to są takie dziewczyny ministranty, tak? To jest to?
Tak, tylko że u nas w parafii były Marianki i ministranci, więc ministranci tam przy ołtarzu pomagali, a myśmy na przykład pilnowały dzieci komunijnych albo stały ze sztandarami i taką oprawę robiłyśmy.
A ja nie wiedziałem, że są jakby damski odpowiednik ministranta, że Marianki. Pierwsze słyszę w ogóle, ale...
Dzięki i 5.
No ja wierząca za bardzo nie jestem. Byłam, jak miałam mieć komunię. Potem to legło, ale może jak kolega dobrze zbajeruje, to się nawrócę.
Myślisz, że ją nawrócisz?
Oczywiście, na misjonarza.
Jezus Maria!
To drogie panie, teraz chciałem was zapytać, w związku z tym, że jesteśmy w takim programie, po którym jedna z was wyjdzie tutaj z naszym rycerzem na białym koniu.
Ej, ale ci zrobił reklamę od razu.
Karmazynowy jeździec.
Oczywiście pamiętacie naszego Daniela Sigmę z Randek z przyciskiem.
Karmazynowy jeździec. Chciałbym wiedzieć, kto przede mną stoi, a ukrywanie rzeczy takich jak ilość oblubieńców jest dla mnie niepojęta i niegodziwa.
Wtedy powiem szczerze, że ja patrzę i nie dowierzałem, nie? Wszyscy na sali, którzy to widzieli, mieli taką bekę. Goat. Dlatego trzeba mu znaleźć kobietę.
Czy jesteście w stanie wskazać, jaki jest wasz typ mężczyzny?
Nie ma takiej konkretnej rzeczy, która przyciąga, tylko musi być to coś w tej drugiej osobie. No ale też sobie bardzo cenię poczucie bezpieczeństwa ze strony drugiej osoby.
Kiedy ostatni raz poczuła to coś i co to było?
Czym jest to coś, o czym mówicie?
To jest coś takiego, że wiesz, jak kogoś widzisz i z tą osobą rozmawiasz, to nie kończą się tematy.
Tak, ale czasem też trzeba czasu, bo czasami to jest takie bardzo szybkie pierwsze wrażenie, które znika.
Czy wy jesteście siostrami, jedynka i dwójka?
Nie, ale mamy strasznie podobne jakieś flow w ogóle.
No i buty. <laughs> Buty też macie podobne.
Myślę, że tego nie da się za bardzo opisać słowami, że każdemu z nas może się wydawać, co to jest, ale tak naprawdę poczuje się to dopiero właśnie przy tej właściwej osobie. Ja na przykład miałam takie wyobrażenie fizyczne swojego przyszłego chłopaka, ale patrząc na to, jakich ludzi spotykałam na swojej drodze, kompletnie się ono nie sprawdzało.
Czy jest w stanie powiedzieć dokładnie, jaki jest ten typ wyglądowy?
Tutaj powiedziałeś właśnie, że masz doświadczenie spotykania się z chłopakiem, który nie jest zgodny z twoim typem wyglądowym. Tak więc jaki ten typ wyglądu by był w takim razie?
No na pewno chciałabym, żeby był chłopak wyższy ode mnie, co nie jest trudne, bo mam 1,54 m, więc...
Tak się robi hip-hop, mamy to.
Ja chcę takiego chłopaka jak po prostu z filmu amerykańskiego, bujne, brązowe włosy. Ale czas pokazał, że jednak nie to mnie przyciąga do ludzi.
Ej, było tak dobrze, było tak dobrze.
Piąteczka?
No to Arturo.
Dawaj, Arturo, no to myślę, że zmienimy troszkę fabułę odcinka.
Przepraszam. Jeśli ty też lubisz gry akcji, to War Thunder będzie dla ciebie idealne. To darmowa epicka gra akcji militarnej dostępna na PC, Xbox, PlayStation i Macach. War Thunder daje możliwość rozegrania bitew z użyciem sił lądowych, powietrznych oraz morskich. Grafika i efekty War Thunder są stale ulepszane, oferując oszałamiającą oprawę wizualną oraz realistyczną fizykę i dźwięk, które tworzą atmosferę prawdziwej wojny rodem z hollywoodzkich produkcji. Pojazdy można dostosować wizualnie i mechanicznie, co daje im unikalne cechy w bitwie. Mapy bazują na prawdziwych lokacjach, a zaawansowane technologie, takie jak pociski kierowane, drony i noktowizory, wzbogacają rozgrywkę. Atak nuklearny dodaje emocji, mogą zniszczyć całą mapę. Dzięki realistycznemu modelowi obrażeń każde trafienie ma swoje konsekwencje, np. unieruchomienie pojazdu czy pożar. War Thunder oferuje bitwy powietrzne, naziemne i morskie, gwarantując różnorodne wrażenia w każdej sesji. Po najnowszej aktualizacji Dance of Dragons mamy dostęp do całej linii francuskich łodzi bojowych, samolotu szturmowego A-10 Thunderbolt 2, bombowca taktycznego F-111, BMP Puma w nowej modyfikacji i brytyjski system rakietowy Stormer Air Defense. Dodatkowo dwa chińskie myśliwce z najwyższej półki wzbijają się w przestworza J-10A i JF-17. Pobierzcie War Thunder za darmo, korzystając z linku w opisie. Wszyscy nowi gracze i ci, którzy nie grali w War Thundera przez pół roku lub dłużej, otrzymają specjalne bonusy. Wypożyczenie samolotu P-40E1 i czołgu M4 na tydzień wraz z darmowymi unikalnymi skinami do nich. Specjalny dekorator Orzeł Męstwa, 100 tysięcy srebrnych lwów, 3 pojazdy premium za darmo, tydzień konta premium i jeszcze więcej prezentów. Pospiesz się, sezon bonusowych amerykańskich pojazdów wkrótce się skończy. Widzimy się w grze.
Tak jak dziewczyny mówiły, że te tematy się nie kończą po prostu, to jest ważne, bo...
Powiedz, że tematy się nie kończą, ale kończy się ta runda, dlatego musisz się pożegnać z jedną z dziewczyn. Księdzu Sebastianie, do ciebie należy decyzja, która z wybranek będzie najgorszą kandydatką dla naszego Daniela.
Musimy wybrać jedną osobę, która najmniej będzie pasować do naszego kandydata. Poznawszy was, tym razem będę musiał podziękować pani numer. I już bardzo przepraszam, że to powiem. Bardzo mi wybacz proszę, ale to taka jest, no takie są zasady, no. Pani numer 3. Ale wielkie brawa. Bardzo miło.
Również bardzo miło. Dziękuję bardzo.
Straszne, heartbreaking.
Czy to była dobra decyzja?
To chyba była dobra decyzja, tak mi się wydaje. To nie do końca był mój typ.
Czyli ksiądz Sebastian Goat.
Tak jest, ksiądz Sebastian.
Let's go!
Go!
Pora na następną rundę. A księdza Sebastiana pewnie pamiętacie z odcinku, gdy byłem na 24 godziny księdzem. Ej, szczerze, to jest do tej pory, mimo że już tyle czasu minęło, jeden z moich ulubionych odcinków i tak fajnie spędziłem wtedy czas, że kto nie widział, to naprawdę, żebyście nie zmarnowali swojego czasu, spróbujcie zobaczyć. Daniel, jeśli nas słyszysz, to możesz zrobić coś, możesz zatańczyć. Albo napnij bicek, napnij bicek. <laughs> Można zrobić to i to. Węgier, król.
Więc generalnie słyszałem, że jedna z was, bodajże dwójka, była Marianką, tak? Albo była...
Obie byłyśmy, tak. Dwójka i czwórka.
Na czym głównie skupiały się takie aktywności, powiedzmy, kogoś zaangażowanego?
Przede wszystkim służyłyśmy przy ołtarzu. Oprócz tego pomaga się w kościele na przykład przy ogarnianiu zakrystii albo na różne święta za swoje pieniążki gdzieś tam kupujemy świece, opłatki i tak dalej i sprzedajemy to ludziom z naszej parafii, dzięki czemu potem mamy pieniądze na wyjazdy i na tych wyjazdach się edukujemy tam z dziewczynami, spędzamy razem miło czas i jesteśmy razem.
Wow, bardzo podoba mi się ta inicjatywa, plus ten fakt, że jesteś w stanie tak bardzo płynnie i klarownie przedstawić, jak to wyglądało.
Daniel ma bardzo dobrą gadanę, no.
Tak.
To jest taka gadana, która jest poprzedzona jakimiś takimi elokwentnymi słowami, przez co jakby mam wrażenie, że te dziewczyny będą czuć taki respekt po tej gadce.
Tak, tak. Jak zaczął mówić, to ja przestałem po prostu.
<laughs>
Właśnie wcześniej zauważyłyście, że bardzo takim istotnym elementem dla każdego, kto stara się stworzyć gdzieś tam przyszłą relację, jest ta komunikacja, która jest niemalże niekończąca się. No i ja zakładam, że jej takim najbardziej esencjonalnym elementem jest jasność przekazu. I tutaj przepraszam, ale oddaję po prostu 10 na 10 punktów.
<laughs> Dziękuję.
Proszę.
Daniel, co sądzi o one night standach?
Chciałem zapytać was wszystkich, zacznijmy od jedynki. Chciałem się spytać, co sądzicie o one night standach? Jakie jest wasze podejście?
Dla mnie one night standy są takim brakiem szacunku jakby wobec samego siebie i wobec drugiej osoby, bo jednak dochodzi do jakiejś bliskości i takie bliskości na raz, czy na jedną noc, czy nie wiem, na jeden dzień i tak dalej, są dla mnie po prostu czymś strasznie niesmacznym, bo jednak jakieś takie... To jest coś takiego od serca, co powinno płynąć i tak, że ma się na kogoś ochotę i tak dalej i jakby, nie wiem, takie skakanie z kwiatka na kwiatek, co noc gdzieś tam sobie i tak dalej, no jest to po prostu niesmaczne i tak jak mówiłam, to z takim po prostu brakiem szacunku do samego siebie.
Z miłości powinno pójść, a nie z tego
Okej, kompletnie rozumiem. Później zachowam, powiedzmy, moje opiniowanie, ale wow, cieszę się, że tak to przedstawiłaś.
To zapytaj, czy piątka uważa to samo.
A w takim razie piątka, co o tym sądzisz? Bo tutaj wcześniej
Jest to brak szacunku do samej siebie. Według mnie w tych czasach ciężko o prawdziwą relację w ogóle miłosną i coraz ciężej jest znaleźć tak naprawdę osobę, z którą da się porozmawiać.
właśnie dlatego tu jesteśmy.
Nie, tutaj po prostu... Jak mogłaś tak powiedzieć?
Tak powiedzieć.
Ale no, można potem zbudować tą relację i jakoś trzeba się poznać.
Zapytaj jej, czy uważa, że byłaby w stanie zbudować z tobą relację.
Czy ty uważasz, że w takim razie, sugerując się wyłącznie moim głosem, jego barwą, tym, co mówię i tym, jakie wartości nas łączą, czy moglibyśmy razem stworzyć relację?
Nie widziałam cię jeszcze, ale twój głos i tutaj co opowiadasz, to wydajesz się naprawdę ciekawym człowiekiem.
Masz dobry głos, więc jesteś ciekawym człowiekiem.
O mnie tak nie powiedziały.
No.
To jest Team Bezi.
To z Team Bezi dosłownie, oni urodzili się z takim głosem i konkuruj tutaj, nie?
Dla ciebie.
W takim razie wygląd to jest coś, na co zwracasz uwagę w pierwszej kolejności, bo okej.
Nie. Dla mnie też się liczy charakter i to właśnie, czym można o czymś z tą osobą porozmawiać.
To dobrze, bo mam 1,50 m.
Spoko.
Ja tak samo, 1,51 m mam.
Jest! Uff.
Powiedz, że masz 1,50 m, ale ciągle rośniesz.
Czyli wolisz się przytulać i jesteś bliżej serca.
Tak jest.
Okej.
Powiedz, że to było fajne i zapytaj jej w takim razie, jaki jest jej język miłości.
Jaki jest twój język miłości?
Moim językiem miłości przede wszystkim jest okazywanie wsparcia, bycie przy drugiej osobie, komunikacja oraz bardzo lubię dawać prezenty i robić jakieś takie prezenty od serca, bo też właśnie lubię malować obrazy.
Malować obrazy, okej. To w takim razie, jaki jest twój najbardziej ulubiony obraz? I co on przedstawia, jeśli chodzi o tą pewną drugą warstwę, o alegorię, którą niesie za sobą?
Ja lubię swoje <laughs> obrazy, które robię. Na przykład moim ostatnim ulubionym, który też robiłam do portfolio na studia, jest w sumie obraz połączony z rzeźbą węża. Mogę ci potem pokazać na backstage'u.
Okej, jasne, oczywiście.
Zapytaj, co ma wydziarane numer 1, bo widziałem, że jakiś ma tatuaż spod tej kiecki na lewej nodze swojej.
W sumie to jak zapatrujesz się ewentualnie na jakieś przyszłe wspólne dziary, bo
Full dziary, ja nie o to pytałem, ale wleciał.
Bo właśnie ja mam taki tatuaż z moim już byłym przyjacielem.
I nie żałuję tego tatuażu, ponieważ zawdzięczam mu bardzo dużo. I mimo, że nasze drogi się gdzieś tam rozeszły, to jak patrzę na ten tatuaż, to właśnie patrzę tylko na te wszystkie piękne wspomnienia, które były.
Ej, ale w ogóle green flag, jeśli chodzi o podejście.
Podejście tak, no.
Jak w takim razie zapatrujesz się na coś takiego jak najlepsi przyjaciele drugiej płci w momencie, w którym jesteś w związku?
Ale on dopytuje numer dwa. Numer dwa jest na niego.
To jest taka kwestia, zależy jak kto podchodzi. Na przykład moim najlepszym przyjacielem jest właśnie mężczyzna.
Daniel, pokaż do kamery, ale nie mów, czy jest okej to, czy nie okej.
My znamy się już naprawdę tyle lat, że
Jezus, było tak dobrze. Było tak dobrze.
Dwójeczka już była top.
traktuję go tak naprawdę jak młodszego brata.
Daniel chyba chce rozwinąć ten konflikt i wywalić ją. <laughs> Tak to wygląda.
Ja jako numer 5 jeszcze mogę dodać, że akurat ja jestem osobą, która jest dość mocno zazdrosna.
Daniel, pamiętaj, że zazdrość to grzech główny.
Ja byłam w takiej sytuacji, że pół roku mój chłopak z naszą wspólną koleżanką się tam spotykał.
O.
O Jezus, a to akurat tak krzywe.
Ja nieco bałbym się, jak na naszą ewentualną przyszłą relację ten zestaw emocji po prostu by oddziaływał, bo nie ukrywam, że tutaj bardzo często odnosiliśmy się do naszych poprzednich relacji i ja w poprzedniej bardzo mocno to odczułem.
Tu są bardzo mocne przejścia. To jest cały czas ta ex, która siedzi z tyłu głowy, dlatego stwierdziłem, że muszę go odratować. Biedny.
Także jakbyście mogły, to co jest tą zdrową relacją?
Przede wszystkim komunikacja w relacji.
Rozmowa.
Tak, tutaj numer 2 mówi, komunikacja. Przede wszystkim nie dawanie powodów do takiej zazdrości i przepracowanie tego wspólnie.
Zapytaj jej, czy followowanie dziewczyn, które eksponują bardzo swoje ciało na Instagramie, to jest red flag.
A teraz zdecydowanie łatwiej jest kogoś zdradzać w subtelny sposób. To znaczy, na przykład obserwując osoby, które są rozbieranymi modelami, dajmy na to siary, jakie jest wasze podejście do tej sprawy.
Też trzeba rozróżnić zdradę fizyczną od psychicznej, bo właśnie ta psychiczna to według mnie to jest już takie zaglądanie na przykład na OnlyFansa. I zdrada fizyczna to już wiadomo, po prostu już polecanie w tango.
Zapytaj jej, czy przeszkadzałoby jej, jeśli byś gadał z ciarą na prywatnym czacie.
Uważałabyś za przynajmniej nieodpowiednie, gdyby twój ewentualny partner pisał z siarą?
No według mnie jak jestem z kimś w związku, no to chyba to nie jest potrzebne, żeby się zaspokajał przy innych kobietach.
Pani numer jeden doda, że jeżeli da się swojemu facetowi wszystko, czego potrzebuje, to nie będzie zaglądał w takie rzeczy.
Czy jesteśmy w stanie dać wszystkiego, czego partner potrzebuje, mając z tyłu głowy, że ma astronomicznie wysokie libido, a jednocześnie wiemy, że naszym priorytetem przecież jest dochowanie czystości do ślubu.
Jak on dobiera słowa, on mógł być mediatorem.
Dlatego no, przede wszystkim chyba trzeba porozmawiać, ustalić jakieś granice, ustalić, jak to ma wyglądać, bo no, samemu się nic nie zdziała i jeżeli chcemy iść gdzieś przez to życie razem, no to myślę, że już od samego początku warto zwrócić na to uwagę.
Niestety zdarzyło się kiedyś w przyszłości, że się upodliłem.
Nie dochowałem do końca tego ślubu i ja muszę zaznaczyć, że ja też lubię, jak dziewczyna z góry. Dobra, nieważne.
Dogadamy się.
Przepraszam, która pani to powiedziała?
Że pogrzeszyć?
Że się dogadamy?
Zapytaj jej, jakie wyobrażasz sobie największe grzechy związane z tobą?
A jakie sobie wyobrażasz takie największe grzechy związane ze mną? No Bóg jest tylko jeden, więc proszę tak nie krzyczeć przy ewentualnym grzeszeniu.
Odpalił się Sigma, odpalił się.
Chodzi ci o nasze fetysze seksualne?
Powiedz, że jak zwał, tak zwał.
Jak zwał, tak zwał.
Ej, zawstydził się! W końcu na odcinku się zawstydził. On tak.
Jak wyglądałoby to grzeszenie w taki najbardziej, powiedzmy, subtelny sposób, bo oczywiście staramy się być.
Na odwrót, niech mięso powie co jak.
A, dobra.
<laughs> Przepraszam, Daniel, musiałem cię podpuścić, naprawdę.
Generalnie jak chodzę do konfesjonału, to spowiadam się ze wszystkiego, co uważam za grzech, ale też pozwalam sobie na tyle, na ile wiem, że mogę pozwolić.
<laughs>
Bo najgorzej, jak nie ma właśnie tej rozmowy i tak naprawdę nie wiemy, gdzie są nasze granice. A wiem to potem, bo kiedyś spotykałam się z chłopakiem, on tak de facto poszedł do seminarium potem.
To nie ja, to nie ja.
To jest, wiesz, plot twist, nie? Zaprosiłem twoją ex z czasów szkolnych.
O dziwo właśnie nie mieliśmy takich wspólnych priorytetów, jeśli na przykład chodzi o jakąś bliższość. Ja jestem osobą, która się bardzo lubi przytulać, potrzebuję jednak mimo wszystko czasami tego dotyku drugiej osoby, na przykład nawet głupiego złapania za rękę.
Powiedz jej, że jeśli tak bardzo lubi bliskość, to jeśli chcesz, to możesz ją złapać za rękę i będzie to równoznaczne z immunitetem w następnej rundzie, dzięki czemu Sebastian nie będzie mógł jej wyrzucić.
Jeśli tak bardzo lubisz ten rodzaj bliskości, możemy podać sobie rękę, prawdziwie po chrześcijańsku, i to nada ci immunitet do następnej tury.
Jasne.
Chcę trochę pchnąć, chcę być tym kupidynem, który naciągnie tą strzałę i jest! I uwaga!
Jo!
Nie no, dlaczego handshake taki? Ja myślę, że tak złapią za ręce dwie.
To jest ten moment, w którym dochodzi do mnie, że ja mam bardzo dużą rękę, ktoś ma mniejszą, dzięki temu, mimo tego, że mam 1,50 m, nie czuję się taki malutki.
A złapią tak może za dwie ręce, tak wiesz, jakbyście mieli tańczyć razem czy coś, powiedz, że ma ładne dłonie.
Masz ładne dłonie, mi, przepraszam, to nie wystarczyło. Czy możemy się jeszcze raz chwycić za dwie dłonie?
Za dwie dłonie, jasne.
Tylko nie wyciągnij nam jej za tej kurtyny.
Ooo.
Proszę wybaczyć, ja tutaj nikogo nie chcę prześwietlić przed elementem końcowym, ale dobrze. Ustalmy sobie ostatni mianownik, czyli moje ulubione. Jaki macie body count? Zacznijmy od mojej lewej strony, czyli numeru numer 1.
3.
Zrozumiałe, zastanowimy się, zestawimy to jeszcze z resztą uczestniczek. Numer 4 i numer 5.
No ja mam jeden.
1.
Jednej osobie nie spytałem, bo ma immunitet. Boję się, że to jest troszkę kot w worku.
Powiem tak, immunitet nie zobowiązuje do takich rzeczy, jak chcesz, to możesz pytać.
Okej, dobra, immunitet mnie zobowiązuje, czyli hands down. Przepraszam, numer 2, jaki jest twój body count?
Są to dwie osoby.
Okazało się, że dziewczyny trochę nakłamały w swoich odpowiedziach, ale to możecie zobaczyć na tajnym vlogu na Instagramie, dlatego zapraszam.
Ale mamy dylemat.
Czyli honory, decyzja należy do ciebie.
Także, przepraszam, ale numer 5.
Piąteczka.
Hej. Pogadać.
To co? Wracaj, wybierz mu dobre finalistki. Czas na kolejną rundę.
Jakbyście mogły powiedzieć, jaki jest wasz idealny mężczyzna, powołując się na jakiegoś bohatera z jakiegoś serialu, z jakiegoś filmu?
Ciężko jest po prostu kogokolwiek wybrać przez to, jak wiemy, że ludzi w prawdziwym życiu takich nie ma, jak są w filmach.
Przepraszam. Ja co tu robię?
Że tam jest bardzo duża idealizacja jakby takiej osoby, przypisywanie konkretnych cech.
Filmy i postacie w filmach to jest prawie jak tworzenie sobie postaci w Simsach.
No bo to wszystko jest tak naprawdę przekłamane.
Two for you bierzesz?
Dwóch albo
Bierzesz dwie albo...
Ale mimo wszystko, jakbyście miały wybrać kogoś, kto jest zbliżony.
Ksiądz Sebastian, bezwzględny. Mimo wszystko, muszą wybrać jedną.
Ja bym chyba wybrała głównego bohatera takiego sitcomu Brooklyn Nine-Nine. Nie pamiętam teraz, jak on się nazywa, ale też ze względu właśnie, że jest bardzo zabawny. To tam Wydział Kryminalny bodajże w Nowym Jorku.
No nie jesteś z Wydziału Kryminalnego w Nowym Jorku.
Nie, ale ja też mogę badać tajemnice wielu rzeczy.
No okej.
Jedno z najważniejszych pytań tego odcinka teraz. Czy grałyście kiedyś w Fortnite'a? A Brawl Stars?
Co?
<laughs> Ostatnie, co bym pomyślał, to że ksiądz Sebastian będzie jej pytał, czy grają w Fortnite i Brawl Stars, nie? Kocham goście, kocham.
Wasze hobby.
Gdzieś tam był jakiś taniec, bo pojawiał się towarzyski jazz, hip-hop, jakiś tam też balet przez chwilkę.
Dzięki.
No to ja ogólnie jestem tańcerką, tańczę sobie, jest to chyba jedno z moich takich największych hobby, które też bardzo pomogło mi się tam uporać z jakimiś moimi może cięższymi momentami w życiu, czy właśnie jak miałam ciężko na głowie.
Okej.
Uwielbiam tańczyć. W tym roku zapisałam się na śpiew, ponieważ jako małe dziecko śpiewałam, więc stwierdziłam, że chciałabym to wzbudzić na nowo, ponieważ sprawiało mi to naprawdę dużo radości i gdzieś tam jak zaczęłam teraz śpiewać już tak bardziej profesjonalnie, uprzedzając pytania, niestety nie zaśpiewam teraz, bo jestem chora.
A jakbyśmy bardzo ładnie poprosili, żeby delikatnie coś zaśpiewała, bo wierzymy, że da radę?
Ewentualnie chociaż tak delikatnie, pomimo tego głosu jest w stanie coś zaśpiewać?
Pani numer 1 i 2 mogą zaśpiewać z Kolima Temperatura.
Tak, możemy zaśpiewać.
Da, niech śmiało to robią, nie?
Nie będę, to się zaczynało w ogóle.
Temperatura jest pijana, no i buja się po klubach.
Coś tam, coś tam schodzą po jej udach.
To ja mam taką prośbę, bo wszystkie powiedziałyście, że lubicie tańczyć. A czy byłaby możliwość, że jakbyśmy teraz włączyli tej chwilkę muzyki, to żebyście mogły zafreestylować do tego? W sensie tam, tak jak stoicie mniej więcej.
Nie, jak chcą, to mogą. W sensie ja nie potrafię, no ale chętnie zobaczę, co potrafię inni.
Ale tu się ciężko tańczy. Jezu, przewracam się zaraz.
Aha, czuję się pominięta.
Oj, czwóreczka co tam wyrwała dwójeczkę.
No to myślę, że teraz już Daniel będzie wiedział. <laughs>
Najgorsze jest to, że to nie, w tej rundzie nie ty wybierasz, a Sebastian.
Ja wiem.
I czy dla Sebastiana to będzie wystarczające? Zobaczymy.
Ja wiem, że wy jesteście kobietami, wiem, że patrzycie głębiej, relacje i tak dalej. Stoi przed wami 1,70 m, blondyn, krótkie włosy i na przykład, nie wiem, brunet, dłuższe włosy. To z kim idziecie do kina?
No zależy, który ładniej się uśmiechnie, który będzie miał to coś wokół i który pierwszy się przywita, jak się przywita i co powie jako pierwszy.
Już nawet Sebastian traci cierpliwość. Zero konkretów, zero konkretów. Kobiety.
Jakby moja była mi powiedziała, co nie gra, tak z kurwa pół roku wcześniej, to byśmy to jeszcze odratowali.
Co, to chyba kończymy, nie? Chyba już
No, też mi się tak wydaje, bo zaczynamy kręcić.
musisz zadecydować. Pamiętaj, że dwójeczka ma immunitet, więc wybierasz między 1 a 4.
Drogie panie,
Błagam, nie tego.
podziękuję numerkowi 1.
Nie!
Cześć, bardzo miło. Wybacz.
Księdzu! Mamy do pogadania w konfesjonale.
O, masakra. Przejdźmy do finału. Zobaczymy, czy wybranka wybierze pieniądze, czy jednak randkę, ale zanim do tego dojdzie, to najpierw niech dziewczyny zobaczą pierwsze Daniela. Dziewczyny, możecie wyjść.
Dziewczyny mogą wyjść, jakby co.
Przywołał.
Wow.
Okej.
Okej, chciałem się was spytać, wychodząc za tej kotary, jakie było pierwsze wrażenie, kiedy mnie zobaczyłyście?
Że masz tatuaże.
I że masz fajne włosy. <laughs>
A jeśli miała być taka główna zaleta, powiedzmy, mojej sylwetki, to co by to było?
Ja bym powiedziała, że włosy, bo ja zawsze zwracam uwagę bardzo na włosy, także
No okej.
Znaczy twoja sylwetka w ogóle wydaje się taka, że o nią dbasz. Też zaczęłam chodzić na siłownię, więc moglibyśmy chodzić razem.
Let's go.
A on mówił o tym, że to dla niego istotne.
praktycznie codziennie jestem na sali, czasem może i za dużo. Tą siłę mimo wszystko jeszcze poćwiczyć.
Let's go.
<laughs>
Kiedy lekarz mi powiedział, już możesz coś robić, bo po pierwsze...
Dobrze, Danielu, możesz teraz zobaczyć ich sylwetkę, o której tak dużo mówicie. Pozwalam ci ściągnąć opaskę.
Jedna bardzo istotna rzecz, zanim zdejmę opaskę, powiem w prosty sposób. Messi czy Ronaldo? Messi czy Ronaldo? Ja myślę, że teraz wyjdzie.
Messi.
Okej.
Ronaldo.
Let's go. Słyszałem, że mogę to ściągnąć.
Messi czy Ronaldo?
No nie ten karzeł z Argentyny. <laughs> Przepraszam, musiałem.
Dobra, idę tam. Pora na wielki wybór. Trzymaj kciuki! Uwaga, gąbeczki. Dzień dobry, dzień dobry. Najwyższa pora. Mam nadzieję, że mieliście czasu dużo, żeby porozmawiać razem. Ale no cóż, przyszliśmy tutaj, by wygrała miłość. Ale czy wygra? To jest pytanie. Dlatego, Danielu, bo to do ciebie należy ta decyzja.
Szczerze mu współczuję.
Czy wybierasz panią numer 2, czy panią numer 4?
Okej. Numer 2 nie narzekał na moje smętne gadanie, więc
Oj, brawo, brawo! Czwóreczka, dziękujemy ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Waszą dwójeczkę jeszcze zostawiam, bo uwaga, to była decyzja do ciebie, że wybrałeś numer 2. Ale czy numer 2 wybierze ciebie i randeczkę z tobą? Czy może jednak pieniądze?
Jest to bardzo ciężka decyzja.
Jak ciężka. Od razu trzeba brać chłopa.
To jest strasznie stresujące, bo to jest mimo wszystko poważna decyzja.
nieważne co się stanie, zyskasz niesamowicie dużo.
Jakieś fanfary.
Dobra. Uwaga, wielka decyzja!
Wydaje się naprawdę bardzo fajnym facetem, ale wybieram pieniądze.
Oj.
Nie wierzę.
Ja pragnę was zaskoczyć, przyszedłem tu nadal myśląc o swojej byłej. Dziękuję.
Czekaj, co tu się dzieje? Ja nie wiem, co tu się dzieje, ale widzimy się w następnym filmie. Na razie.